Znajdujemy się za schroniskiem w Oświęcimiu. Przed Państwa, przed Państwa tutaj oczami może roztacza się taki widok wezbranej rzeki Soły. Niestety wystąpiła już ze swojego koryta. No, podchodzi pod schronisko. Jesteśmy w ogromnym takim zaniepokojeniu. Obserwujemy tą sytuację. Otrzymaliśmy informację, że jeszcze nastąpi tutaj z zapory zrzucenie wody. No więc na stale monitorujemy, martwimy się o sytuację zwierząt w schronisku. Patrzymy na to z ogromnym lękiem, obawą. Mamy nadzieję, że jeżeli taka sytuacja nastąpi, oczywiście no, truchlejemy, mamy nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale jeśli tak by się stało, to liczylibyśmy na mieszkańców Oświęcimia i prosząc o domy tymczasowe dla naszych zwierząt w sytuacji takiej naprawdę kryzysowej, na ratunek tym zwierzętom, które mamy w tym momencie w schronisku. Jest to kilkadziesiąt piesków i, i kotki jeszcze. Woda, no niestety już z koryta wyszła, widać, że jest na chodniku. Na chodniku możecie Państwo też zobaczyć już pływające kaczki. Trzymajcie kciuki za nasze zwierzęta.